Cześć. Ostatnio na Twitterze znalazłem bardzo mądrą wypowiedź, która twierdziła, że testy end-to-end sprawdzają, czy aplikacja działa poprawnie. Testy integracyjne stwierdzają, czy kod działa poprawnie, a testy jednostkowe, czy programista działa poprawnie. I prawdę mówiąc, zrobiło na mnie to dosyć duże wrażenie. Więc jak to jest z tymi testami? Czy jeżeli nie piszemy wszystkich rodzajów, to w ogóle jest sens się w to bawić? Sama koncepcja testowania software'u jest relatywnie młoda. Pierwsze wzmianki o niej pojawiły się gdzieś w okolicach roku 1980, ale i wtedy to, co było robione, kompletnie nie przypomina tych testów, które piszemy w tym momencie. Testy automatyczne w takim wydaniu, jak znamy je teraz, pojawiły się gdzieś w okolicach roku 2003, a ich szeroka adopcja w community jeszcze później. Mimo tak krótkiego czasu dookoła testów wyrosła straszna ilość mitologii i jakiejś dezinformacji. Trudno jest tak do końca stwierdzić nawet, po co my je piszemy. Jeżeli ktoś mi rzuca głodne kawałki w stylu, jeżeli będziesz pisał testy, to twoja aplikacja będzie lepsza i będziesz ją pisał szybciej, to mam ochotę zapytać, ale właściwie co będzie w tej aplikacji lepiej i co będzie szybciej? Trudno ukryć, że największą wadą testów jest to, jak dużo czasu zajmuje ich pisanie i jak kosztowne one są w ogóle w utrzymaniu. Z mojego doświadczenia napisanie jednego rodzaju testów wydłuża development dowolnego feature'a przynajmniej dwukrotnie. A jeżeli chcielibyśmy pokryć każdy kawałek kodu i unit testami, i integracją, i jakimiś testami end-to-end, to podejrzewam, że dowolne zadanie zajmowałoby przynajmniej 4 czy 5 razy dłużej niż samo po prostu wklepanie kodu. Wszelcy ewangeliści od testów zaczną od razu krzyczeć, że oj, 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 teraz zajmie to więcej czasu, ale w jakiejś dłuższej perspektywie czasu na tym zyskasz. No, może i tak, ale prawdę mówiąc nie ma żadnych konkretnych badań, które by rzeczywiście potwierdziły, że jeżeli będziesz miał testy i będą one dobre, to w jakimś horyzoncie czasowym zyskasz. Właściwie jaki miałby być to horyzont czasowy? Bo na pewno nie kilka miesięcy po zakończeniu developmentu aplikacji. Najprawdopodobniej mówimy o przynajmniej kilku latach ciągłego wsparcia tej aplikacji. Nie oszukujmy się, w obecnych czasach większość aplikacji nie ma tak długiego cyklu życia i jest spora szansa, że wsadzimy ten czas i ten cały wysiłek po prostu w błoto. Więc po co w ten sposób ryzykować? Według mnie głównym powodem jest to, że napisanie testów do już istniejącej aplikacji jest niewiarygodnie trudne. To się praktycznie nie da zrobić dobrze bez kompletnego przepisania całości tego kodu. Kilkukrotnie w życiu podchodziłem do tematu pisania testów do już istniejącej aplikacji i prawdę mówiąc za każdym razem wychodziła z tego jakaś koślawa beznadzieja. Głównie z tego powodu, że bardzo niewielu klientów ma ochotę Wsadzić te wszystkie pieniądze i ten cały czas po prostu w pisanie testów, w coś, co właściwie nie daje żadnego realnego zysku w tej chwili. Więc cóż, właściwie jedynym, co nam pozostaje, to trzymać kciuki, liczyć na to, że nasza aplikacja będzie tak świetna, że będzie używana przez następne 10 lat i po prostu zacząć pisać te testy od początku. Głównie właśnie po to, żeby po roku czy dwóch nie znaleźć się w miejscu, w którym po prostu nie mamy zielonego pojęcia, w jaki sposób te testy dopisać. Druga kwestia, która zwykle pada w momencie obrony sensowności testów, to twoja aplikacja będzie lepsza, kiedy napiszesz testy. No, powiedziałbym, że to bardzo zależy. No tak, z jednej strony rzeczywiście, jeżeli piszemy testy, to zwykle nasz kod jest bardziej podzielony na jakieś moduły, na klasy, cokolwiek tam macie akurat u siebie. I to jest zwykle dobrze. Ale z drugiej strony zauważyłem taką dziwną tendencję, że jeżeli piszemy kod dlatego, że piszemy testy, to zwykle on jest troszeczkę za bardzo poabstrakcjowany. On jest troszeczkę za bardzo podzielony. Można by było to sieknąć zwyczajnie prosto w 10 linijkach i byłoby spoko. Ale nie, my tu musimy coś mokować, my tu musimy coś wydzielać. I tylko dlatego, że chcielibyśmy, żeby te testy były bardziej sensowne, to piszemy kod w zupełnie inny sposób. Czy to rzeczywiście dodaje coś do aplikacji i do jej jakości? Prawdę mówiąc, nie powiedziałbym. Nie chcę w żaden sposób wpadać tutaj w dyskusję, czy bardziej zdekaplowany kod jest lepszy czy gorszy. Zwykle jest lepszy, ale jeżeli robimy to głównie z tego względu, że musimy go przetestować, a nie po to, żeby jego architektura była rzeczywiście lepsza, no to już mam pewne wątpliwości, czy to rzeczywiście nam cokolwiek ulepsza. Myślę, że warto również wspomnieć o tym, że często twierdzimy, że aplikacja będzie miała mniej bugów, jeżeli napiszemy testy. I to jest również tylko pół prawdy. Rzeczywiście zdarza się czasami znaleźć jakiś edge case, znaleźć jakiś błąd w implementacji jeszcze w czasie pisania czy kodu, czy testów. Ale prawdę mówiąc, to jest bardzo niewielka ilość. Warto pamiętać o tym, że testy to też jest nadal kod i jesteśmy w stanie zrobić tak samo ogromną ilość bugów w testach, jak i w kodzie. Czyli co, powinniśmy jeszcze pisać testy do testów? I to już zaczyna się kompletne w koło Macieju, to już przestaje mieć jakikolwiek sens. Więc jeżeli jesteś dramatycznie kiepskim koderem, to możesz równie dobrze sobie wprowadzić do aplikacji więcej błędów w czasie pisania testów, niż usunąć. Więc czy to na pewno jest aż taki zysk? Jak w każdej sytuacji, kiedy mamy do czynienia z ludźmi i z kodem, mamy jeszcze tendencję do wpadania w temat za bardzo.
Czy da się napisać za dużo testów? Da się. Szczególnie jeżeli chodzi o unit testy, jeżeli wpadniemy w sytuację, w której staramy się przetestować absolutnie każdą najmniejszą linijkę, każdą najmniejszą pierdołę, najprawdopodobniej napiszemy za dużo testów. Co sprawi, że jakakolwiek zmiana później będzie prowadziła do zepsucia 50 testów i będziemy musieli na grubo rozkminiać, dlaczego te testy się zepsuły. Czy to dlatego, że rzeczywiście zmieniłem coś, co zmienia zachowanie aplikacji, co jakoś ją psuje, czy zmieniłem po prostu jakiś fragment kodu, i który się nie zgadza z testami, nie zgadza się z tym, w jaki sposób te testy działają. I to sprawi, że będziemy tracić ogromną ilość czasu. Więc większość ludzi, którzy zajmują się testami, tych wszystkich ewangelistów i całej reszty, oni twierdzą, żeby nie przesadzać. Tak? Nie chcemy mieć 500% coverage'a, nie chcemy mieć każdej najmniejszej literki stestowanej. Chcemy mieć sensowne pokrycie testami. Każdy feature powinien być pokryty testami, łącznie z przypadkami negatywnymi. Ale nie idźmy w temat wszystko musi być absolutnie przetestowane, bo napiszemy tego tyle, że cała aplikacja przestanie mieć jakikolwiek sens. Okej, no i teraz jestem w kropce, bo przez ostatnie parę minut prawdopodobnie przekonałem przynajmniej połowę z Was, że pisanie testów jest kompletnie bez sensu. No ale to nie jest prawda. Pisanie testów totalnie ma sens i należy to robić. Naprawdę zachęcam każdego z Was, żeby na starcie każdego projektu upewnił się, że będziecie testować. Ale nie dlatego, że później zyskacie jakiś czas. Nie dlatego, że wasza aplikacja będzie jakaś lepsza. Tylko dlatego, że unikniecie później powtarzania błędów. Chyba najbardziej demoralizującą sytuacją i dla klienta, i dla nas, deweloperów, jest sytuacja, kiedy kręcimy w aplikacji z jednej strony, a tu dupa odpada. Prawda? To jest straszne. Jeżeli klient, czy nawet reszta zespołu widzi tego typu sytuację, to to jest zwyczajnie smutne. Nie chcemy wprowadzać się w sytuację, w której boimy się wprowadzać zmiany w aplikacji, bo nie jesteśmy pewni, co się dalej stanie. I według mnie to jest właśnie największy zysk z testów. To, że sprawiamy, że nie boimy się zmian, że możemy spokojnie kręcić gdzieś w aplikacji, puścić testy i zobaczyć, co się rozwaliło. To daje nam sporo wolności i zmniejsza stres w dosyć znaczny sposób. No i teraz pytanie, które testy pisać? Według mnie pisanie samych unitów ma zero sensu, bo tam mokujemy tak dużą ilość rzeczy, tak oszukujemy, że prawdę mówiąc, jak testy unitowe przelecą, to to oznacza głównie tyle, że testy unitowe przeleciały. Niewiele więcej.
Osobiście zwykle piszę trochę testów unitowych i sporo testów integracyjnych. Na testy end-to-end zwykle trochę szkoda mi czasu i pieniędzy, bo ich przygotowanie jest naprawdę i dosyć trudne, i kosztowne, i jest super trudno to obronić. Przede wszystkim chcemy pilnować własnego kodu, dlatego właśnie piszemy te unity i integracje. Jeżeli klient już jest taki bogaty i tak bardzo zależy mu na całości tej aplikacji, oczywiście powinniśmy tworzyć również testy end-to-endowe, ale prawdę mówiąc, to dotyczy głównie bardzo dużych i bardzo skomplikowanych aplikacji, w których błędy są dramatycznie niebezpieczne. Czyli mówimy o jakichś systemach, które, nie wiem, liczą pieniądze albo naprowadzają rakiety balistyczne. Tutaj trzeba super bardzo uważać. W przypadku wszystkich mniejszych aplikacji nie komplikujmy sobie życia i nie wstawiajmy się w sytuacji, w której musimy tłumaczyć klientowi, że dodanie jednego prostego przycisku zajmie 4 dni. Te wszystkie opowieści dotyczące tego, że aplikacja będzie lepsza i że będziemy ją pisać w sumie szybciej i tak dalej, ten cały bullshit. Trzeba o nim pamiętać i nauczyć się go na pamięć, głównie po to, żeby później móc go opowiadać wszelkim menedżerom. Ponieważ do nich nie dotrze z żadną łatwością temat, będzie nam łatwiej robić zmiany i będziemy mniej psuć w tym wypadku. Do nich to nie dociera z tego względu, że oni uważają, że powinniśmy być idealni, że nie potrzebują deweloperów, którzy robią błędy. Ale niestety wszyscy wiemy, że niestety te błędy prędzej czy później powstaną i będą większe, mniejsze, ale niestety zawsze będą. I przed tego typu sytuacjami staramy się tymi testami bronić. Całą tą litanię oczywiście opowiadamy na wszystkich spotkaniach, piszemy w mailach i trzymamy się jej, jakby to była kompletnie prawda, ale wewnętrznie wolelibyśmy tak naprawdę wiedzieć, jak jest. Chciałem jeszcze poruszyć jedną bardzo ważną sprawę. To, że testy przeszły, nie oznacza automatycznie, że aplikacja działa. Więc nigdy w życiu, po prostu proszę Was, nigdy w życiu nie chcę słyszeć wymówki, ale w testach działa. Jeżeli aplikacja nie działa u klienta, jeżeli aplikacja nie działa na serwerze, jeżeli nie działa gdziekolwiek, to znaczy, że nie działa i prawdopodobnie coś jest spierniczone. Czy to jest konfiguracja, czy to jest kod, czy to jest cokolwiek, należy iść i to naprawiać. Nie możemy zasłaniać się tym, że testy przeszły. Jeżeli lubicie tego typu tematy albo chcecie wiedzieć, jak pracować w IT lepiej i mądrzej, zasubskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie też o dzwoneczku od notyfikacji. Do zobaczenia w następnym tygodniu.